Co robisz? Tato, dokąd mnie ciągniesz? A!
Do szafy.
Dlaczego?
Spędzisz dwadzieścia cztery godziny w szafie.
A dlaczego miałam iść z mamą na łyżwy?
No Wika, obiecałaś swoim subskrybentom, że nakręcisz kolejny film dwadzieścia cztery godziny w szafie.
O, nie!
A jutro pojedziemy na łyżwy, jak odrobisz pracę domową.
A!
Idziemy, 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 idziemy. Ostatnim razem zamknęłaś mnie i mamę w swoim pokoju, pamiętasz? Pamiętasz?
Tak.
Teraz nasza kolej, żeby ciebie zamknąć.
Nie! Nie!
Nawiasem mówiąc, dla tych, którzy nie oglądali tamtego filmu, link znajduje się w opisie. Idziemy.
Mamo! Nie!
Gotowe. <laughs>
Nie!
Dobra, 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 dobra. Pa, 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 pa.
Nie! A! Tato, a mogę chociaż zabrać swoje rzeczy?
Nie, nie możesz.
No proszę, tutaj nic nie ma.
Jak to jest tu wiele rzeczy?
Co? Potrzebuję moich rzeczy.
Nie, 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 nie.
No proszę.
No dobra, masz pięć minut.
Uff. Uff. Oj. Oj. Cześć wszystkim! Oglądajcie Viki Show. Jak już zrozumieliście, dzisiaj spędzę dwadzieścia cztery godziny w garderobie rodziców! Uuu, wreszcie! I tak, po tej stronie są wszystkie ubrania mojej mamy, a z tej strony wszystkie ubrania mojego taty. I jak widać, mama ma o wiele więcej ubrań niż tata. No, ponieważ niedawno skończyliśmy tę szafę, a właściwie nad nią pracowaliśmy i w związku z tym może tata nie poukładał wszystkich rzeczy i wszystkie półki są prawie puste, ale u mamy też trochę jest. I być może odkryjemy tutaj jakieś sekrety. Może u mamy, może u taty. Mam nadzieję, że znajdę tu coś naprawdę interesującego. Tak, chwila. Czekaj, przecież jestem W piżamie! Jestem w piżamie! Mój tata przywlókł mnie tu w piżamie! Nie ubrałam się! Tak, dobra. Skoro jestem w szafie, mogę wybrać ubrania mamy lub taty. Zobaczmy, co tutaj jest. Bluzki, kurtki, swetry, swetry. A po co mamie w ogóle tyle swetrów? Nie rozumiem. A po co jej tyle bluzek? Spójrzcie, ja nie mam tylu ubrań. No ale nie ma tutaj nic ciekawego. Tak, o, a to jest Amelii. O, nawet obcasy są! No i buty Amelii, wiadomo. Co jest lepsze, buty Amelii czy szpilki mojej mamy? Oczywiście, że buty Amelii są najpiękniejsze, a jak? Tak, dobra. Tutaj mamy dżinsy. Po co jej tyle tego wszystkiego? Ja nie mam aż tyle... Nie mam tyle swetrów ani dżinsów. I jeszcze spodnie. Och, tak, dobra, co jest tutaj? Um, nie jest to jasne, okej. Jeszcze spodnie. O, te są w sumie całkiem ładne. Dobra, muszę poszukać wszędzie. Być może moja mama coś tutaj ukryła. Tak. O, jeszcze spodnie. O, ile ona ma shortów! Ile ona ich ma? Dobra, tu też nie ma nic ciekawego. No i tutaj jest pusto. A wiecie, co mi się przypomniało? Niedawno Amelia otworzyła tę szufladę właśnie tutaj, ponieważ była pusta i teraz jest pusta i po prostu weszła tutaj i się położyła. <laughs> Tak, to było bardzo zabawne. Tak, dobra, co jest po tej stronie? Uuu, mam tutaj jeszcze bałagan. Przyniosłam poduszki, wszystkie rzeczy. Mam tutaj śniadanie, markery, papier. Po prostu nie wiedziałam, co tutaj będę robić, więc wzięłam wszystko, co widziałam. Tak, zdecydowanie muszę tu później posprzątać. Taki bałagan. O, coś tutaj jeszcze leży. Tak, dobra. Tutaj, jak to nazwać? <laughs> No, dwie pary biżuterii, tak. Tak więc ta jest pusta. Tak, skarpetki. U, zazwyczaj coś się ukrywa w skarpetkach. Oczywiście tutaj nic nie ma. Ta. A ja widziałam w filmach, że w szufladach ze skarpetkami zawsze jest mnóstwo rzeczy. To tylko filmy. Na co ja liczyłam? Tak, koszulki? O wow, nie wiedziałam, że moja mama ma tyle koszulek, ponieważ zazwyczaj nosi tylko bluzki. No cóż, czy ja w ogóle o tym myślałam? A, <gasps> a nie, to taty. A co robi koszulka taty w koszulkach mojej mamy? Dobra, rozumiem. Puste pudełka. Tak, no i ostatnia szuflada jest z biżuterią. Tutaj jest tego o wiele więcej. Najpierw proponuję schować poduszki, potem zobaczyć, co ma tata, a na końcu się ubrać, bo jakoś jestem w piżamie, a ja już nie śpię, więc muszę zmienić ubranie. Tak, cóż, dobrze. Ułożę was w ten sposób, żeby było wam wygodnie i zacznę odkładać poduszki. Dobra, zacznijmy układać nasze poduszki! <laughs> Tak, o tutaj. I oj, to tutaj. E, Oj. O, a tak w ogóle to właśnie tutaj mogę sobie zrobić miejsce do spania. Ja tu eh, będę musiała tu spać. Tutaj jest po prostu idealne miejsce. O, przyniosłam jeszcze girlandę. Wszystko tutaj rozświetlę. Wszystko tu będzie świecić. Błyszczeć. Um, będzie bardzo pięknie i wygodnie. Będę tu spać i... Um, co jeszcze? Tutaj jeszcze jest krzesło. I mogę go użyć jako podpórki albo... E, nie wiem. No cóż, zobaczmy, co ma tata. Mam nadzieję, że chociaż u taty będą jakieś sekrety. Nie może być tak, że tata nie ma żadnych sekretów. Zacznijmy od tego rogu. Są tu dżinsy jak u mamy. Uuu, a tak na marginesie, czy to się wysuwa? Ja też chcę taką półkę, okej? Tak, tu też są dżinsy. O, co one tu robią? No dobra. Bluzki, a co tam jest? A, świąteczna piżama. Mam nadzieję, że nic więcej tam nie ma, bo ja nic nie widzę. Tutaj są, um, koszulki. Zobaczmy, co tu jest. Nic, dobra. No dobra. Jeszcze więcej koszulek? Więcej tu nie ma. Tak, ech, spodnie, ale tutaj też nic nie ma. Rozumiem. Pusto. No, nic dziwnego. Tutaj a, nie ma zbyt wiele. Tutaj też jest pusto. Tak. Szalik. O! Wiecie, co to jest? To jest taka super rzecz, którą można oświetlić um, bardzo dużą przestrzeń dowolnym kolorem. Można go zmienić i mogę zrobić tu dyskotekę. Wszystko będzie świecić. Bardzo fajna rzecz. Um, przestrzeń osobista? Tutaj jest pusto. Czemu tu wszędzie jest tak pusto? Tutaj są skarpetki. Tutaj są zwykłe kurtki. Bluzki mamy, nie wiadomo dlaczego. Szlafrok i kurtki jeansowej marynarki. Tyle. Więcej już tutaj nie ma. Ej, no jak to możliwe? Cóż, ukradłam ulubioną bluzkę mojej mamy. Tak, zrobiłam to, bo nie powinni mnie tutaj zamykać. Samej. Będę przymierzać ubrania mojej mamy i mam nadzieję, że przynajmniej znajdę coś, w co będę mogła się ubrać, żeby móc przejść cały film. Tak, o tak. Tadam! O taka bluzeczka. Uważam, że jest zbyt odkryta. Nawet jeśli zapnę bluzkę, to i tak na mnie nie pasuje, więc następny strój.
Proszę! To jest nowa niebieska bluzka mojej mamy i ona podoba mi się i jednocześnie nie podoba. Ma długie rękawy, więc nie czuję się w niej komfortowo. A spodnie są ciężkie, więc myślę, że nie będę miała nic przeciwko temu, żebym została w piżamie. To w końcu moja piżama. Nie przeszkadza wam to, tak? <laughs> Mam nadzieję, że nie. Zamontowałam tutaj aparat, żebyście mnie widzieli. Postanowiłam zjeść śniadanie. Tak wykradziono mnie z mojego pokoju, gdy byłam głodna i zaciągnięto mnie tutaj, a ja naprawdę chcę jeść. Mam tu trochę mleka i płatków, ale pewnie zjem je później. A teraz? Ech, mogę zjeść banana na śniadanie, ale... Ech, jest czarny! Jest tak czarny! Znalazłam tylko jeden w kuchni i szczerze mówiąc nie wiem. Ech. O! A jak to? W środku jest normalny! O, czyli nie jest zepsuty! Oho! Czyli mogę zjeść śniadanie! Uh! O, nie ma tu żadnej, żadnej czarnej plamy! Czyli naprawdę będę mogła zjeść śniadanie? Tak, dobra, zaczynajmy. To naprawdę normalny banan. Zaspokoiłam swój głód. Pycha. Wiecie, myślę, że powinnam zrobić tacie kawał. Miałam taki miły sen. Leżałam w miękkim, ładnym łóżku.
Wika, jak się masz?
Tak? Właściwie idealnie. Właśnie zjadłam śniadanie.
Aha.
Ale nie mam wody, a bardzo chcę pić.
Mogę ci przynieść trochę wody.
Dawaj, naprawdę chcę się napić po tym bananie.
<laughs> Jak jest zabawnie?
To naprawdę zabawne, tak.
Posprzątałaś tu, prawda?
Tak, posprzątałam.
Proszę bardzo.
Co to jest?
To pranie, rozpakujesz je? I tak nie masz nic innego do roboty.
No, jest co robić, ale okej, wyłożę to.
Dobra, a ja przyniosę ci wodę.
Dobra, okej. O, co tu robi mój mundurek szkolny i moje spodnie? Uuu, pomarszczone. A tu jest żelazko? A, deska jest. Uch, wyprasuję to. Tak. No i o, bluzka też jest pomarszczona. Tak, układamy to tak, żeby nie było żadnych zagięć. Tak, wydaje się, że jest równo. Uj, a, gorące! Już? Tak, dobrze, tak. Ważne, żebym ja... No, ja Żebym nie spaliła ich, moich spodni. Innych już nie mam. Nasz nauczyciel od technologii powiedział nam, że niepoprawnie jest mówić wygładzać, tylko prasować. Przecież prasujemy. A gładzimy się na przykład po twarzy, a prasujemy ubrania. Tak, uczcie się i pamiętajcie. A, jeszcze jedno. Gorące. Tata powiedział, że jutro możemy pojechać na łyżwy, jeśli odrobię pracę domową. Oczywiście muszę ją zrobić. Po pierwsze mam matematykę. Jest tutaj mnóstwo zadań i bardzo skomplikowany przykład. Spójrzcie, nie sądzę, żebyście zrozumieli. Co to jest? osiemnaście, sześćdziesiąt jeden setnych plus siedem, pięćdziesiąt cztery setnych plus trzy i cztery dziesiąte. Mm, jak łatwo, bardzo łatwo w cudzysłowie. Oczywiście, że tak. Spróbujmy to zrobić. O, to skomplikowane, no nie. Właściwie wolałabym pokazać wam, jak zrobić papierową kaczkę Lala Fan Fan. O, idealnie, właśnie dostałam więcej markerów. Mam nadzieję, że mam wszystkie kolory. Oczywiście będziemy potrzebować papieru, taśmy. Taśma jest bardzo ważnym elementem przy robieniu kaczki, ponieważ bez taśmy nie moglibyśmy tego zrobić, ponieważ jest ona zupełnie niezbędna, tak. I oczywiście potrzebujemy mnóstwa markerów. Chcę zrobić w zasadzie nie żółtą, nie różową, ale białą kaczkę. Ponieważ jak widzę, nie mam żółtego markera, więc muszę zrobić białą. Tak, to co? Narysowałam już szkic kaczki. Teraz muszę go obrysować czarnym długopisem. Mam nadzieję, że go mam. Tak, mam. Zacznijmy ten delikatny proces. Narysowałam kaczkę i myślę, że jest to najpiękniejsza ze wszystkich kaczek, jakie widziałam. Zrobiłam to, bo miałam... Raz, dwa, trzy, cztery... Ile? Nawet już zliczyć nie potrafię. Tak, teraz dodam cień na policzki i pokażę wam efekt końcowy. Tak więc znalazłam żółty marker i zrobiłam dwie kaczki. O taką żółtą i białą. Są po prostu przepiękne i oczywiście nie będą nagie, bo zrobiłam dla nich ubrania. To jest czapka żaby, a to jest strój z jajkiem. Tutaj coś w rodzaju szkolnego mundurka, a tu uszy królika. Taka trochę opaska. Przymierzmy to. Tak. O, taki kostium i czapeczka. Opa, taki oto strój, prawie komplet. A teraz ubierzemy żółtą kaczuszkę. I tak ogólnie strój żółtej kaczuszki bardziej mi się podoba. Wyszedł bardzo ładnie i bardzo schludnie. Wygląda doskonale. A teraz dodamy łóżka.
Tak, myślę, że wyszedł bardzo pięknie i teraz są przyjaciółmi. Uuu! A pracę domową odrobię jutro rano. Czemu nie? Ogólnie postanowiłam zrobić tacie kawał. Spójrzcie. Położyłam o tutaj, ułożyłam poduszkę z pomocą tego krzesła, które tutaj było. Poduszka jest na drzwiach i gdy wejdzie, spadnie na niego. O tak. To oczywiście nie jest super zabawny żart, ale myślę, że... A, jakie tata będzie miał emocje? Nie wiem, ale będzie bardzo fajnie. A także, żeby zwrócić uwagę taty, włączę latarkę z dyskoteką, tak jak obiecywałam. Zobaczcie tylko. Tutaj jest taki przycisk. O, to jest. Popatrzcie tylko, jakie te kolory są po prostu piękne. Wspaniale. Nie mogę się doczekać, aż wezwę tatę i zrobię mu kawał. Tak, ta rzecz będzie na środku stołu. O tak. A teraz zgaszę światło. A tak, przy okazji, trochę naruszyłam zasady wyzwania, bo żeby położyć poduszkę, musiałam wyjść z pokoju na jakieś trzy centymetry. To nie jest aż tak wiele, dlatego myślę, że to nic złego, więc gasimy światło. Wyłączamy, tak. O, tak, jest. Tylko spójrzcie, jak tu jest pięknie. Teraz muszę poczekać na tatę. Tato! Tato, chodź tu!
Wow, co jest? Co to za dyskoteka? Dyskoteka stulecia. A kuku?
Cześć!
Co robisz?
Chodź ze mną potańczyć.
Tak.
Raz, dwa, trzy!
O!
Tak!
Ej! <laughs> Co robisz?
O tak!
Ale z ciebie dowcipnisia.
Zamknął mnie! Oto moja zemsta!
Aha.
Zgaś światło. Mamy tutaj dyskotekę.
O, znalazłaś tę lampkę.
Tak, zostawiłeś to chyba ze sto lat temu.
Fajne, co?
Aha, tak.
A ty co, nie idziesz spać, dziewczynko?
Tak, pewnie.
Odrobiłaś pracę domową?
<laughs> Mm-mm.
<laughs> Haha, nie?
Zrobię jutro rano, okej?
No dobra. No to co, dobranoc.
Dobrze, dobranoc.
Gdzie będziesz spać?
O tutaj. W pięknym miejscu.
No to do widzenia.
Pa! Ja! Witajcie, to co? Czas zbudować domek z poduszek, w którym będę spać. Jest już bardzo późno, a ja jestem tak zmęczona, że naprawdę chciałabym zasnąć już tutaj. No, ale muszę przygotować wygodne miejsce, więc możecie powtórzyć je wraz ze mną. Znajdujemy przytulny kącik. Proszę, ale czegoś tu brakuje. Właśnie, poduszek. Dlatego rozkładamy poduszki po całym naszym przytulnym miejscu. Zaczynajmy, tak.
Jakoś tak od strony ściany trzeba zmiękczyć. Najpierw za pomocą dużych poduszek. Dekoracyjnymi poduszkami otulamy ścianę o tutaj, o tutaj, tak. Najważniejsze, żeby od razu nie zasnąć. Teraz poduszki, które stworzą nam materac. Tak, o, raz, dwa, trzy, no i już. No, myślałam, że będzie trochę fajniej, ale tak też jest okej. To co? Wszystkim pa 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 pa, subskrybujcie kanał, polubcie go i do zobaczenia w nowym filmie. Juhu!